Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku. E, dzisiaj przychodzę do Was z moimi <laughs> prezentami urodzinowymi plus mini haulem. E, ja wiem, przepraszam Was, że e, dopiero teraz <laughs> moje prezenty Wam pokazuję, e, bo tak naprawdę urodziny miałam dziewiątego lutego, a imprezę urodzinową robiłam siódmego lutego. E, niestety po prostu nie miałam jak nagrać. Dzisiaj też trochę światło nie jest za piękne, ani jest ponuro po prostu za oknem, no ale cóż, znalazłam czas, dlatego postanowiłam ten film dla Was nagrać. E, jeśli chodzi o to, <laughs> które miałam urodziny, ponieważ prawie pod każdym filmikiem, przynajmniej minimum dwa razy jestem pytana o to, ile mam lat. Mam siedemnaście, dokładnie dziewiątego lutego <clears throat> skończyłam siedemnaście lat, więc tak, siedemnaście lat i <clears throat> mam nadzieję, że po prostu już nie będziecie tak bardzo pytać o wiek. Ja wiem, że dużo osób mi mówi, że na tyle nie wyglądam, ale no mam siedemnaście lat i właśnie y, teraz miałam urodziny i tak. <laughs> Okej, więc przejdę już może do prezentów. Jeśli chodzi o prezenty od rodziców, to tutaj nie mam Wam do pokazania, bo dostałam mm, bilet na koncert Katy Perry, który odbędzie się już za tydzień we wtorek, więc nie mogę się doczekać. Dokładnie dwudziestego czwartego lutego w Krakowie. Jeszcze dostałam tą lampę, którą tu widzicie, czyli Amsterdam, Tokio, New York, Paryż i London i tam jeszcze jest taki znak stop i to podświetlona taka lampka. E, no i dostałam pościel, którą wy teraz nie widzicie, ale może wam jakoś pokażę. A, tak, e, w takie serca e, czerwono-szara, więc tak. E, I to jeśli chodzi o takie prezenty od rodziców. E, dostałam też mnóstwo czekolad, e, ale tego wam nie będę pokazywać, głównie z Milki, czyli coś, co kocham, Milkę Oreo, moją ulubioną. E, więc tak, dostałam, tego wam nie będę pokazywać. Dostałam kupon do Empiku e, i dostałam plakat, który wisi tam u mnie na drzwiach, ale tego też tutaj teraz nie mam jak przynieść, bo on już jest przyklejony. Więc tak. E, a z takich rzeczy, które <laughs> mogę wam pokazać, dostałam lakier do paznokci i jest to do, lakier do paznokci z firmy Helly Hansen. I jest to w odcieniu czterysta pięć. Jest to taki piękny, różowy kolor, taki koralowy, coś takiego. Ja akurat mam <laughs> dzisiaj na tym, na tych paznokciach, tak on wygląda, tak on się prezentuje, taki różowy. No, jest ostrzy. Tak. E, więc tak, e, ja już właśnie, jak widzicie, pierwszy raz nim się pomalowałam i jestem z niego zadowolona. E, troszeczkę ciężko się rozprowadza, znaczy e, zaskoczyła mnie, nigdy nie miałam żadnych lakierów z Helly Hansen, ta konsystencja, ale ogólnie e, bardzo kolor jest piękny i No, ja jestem zadowolona i tak. <laughs> Dalej dostałam e, perfum, jest to perfum z Nike Woman, jest to ta wersja pomarańczowa, bardzo mi się podoba ten zapach. Jest to taki właśnie zapach na co dzień. E, <clears throat> znaczy, oczywiście dla mnie, może dla niektórych to będzie taki zapach na wieczór, ale dla mnie jest to, jest to jak najbardziej e, super zapach na co dzień. E, dalej dostałam jeszcze taką, nie wiem jak się na to mówi, dezodorant, perfum, cokolwiek to jest. E, jest to z Bruno Banani i jest to taka malinowa wersja. E, też e, taki bardzo fajny zapach e, na co dzień, więc tak. <laughs> e, oj, co tam? <laughs> Dostałam też kwiatka. Kwiatek jest akurat tam. Jesz- jeszcze się trzyma, co jest w ogóle cud. Więc tak, <laughs> dostałam też kwiatka. E, I to tyle, co dostałam na urodziny. E, więc teraz może przejdę już do takiego mm, mini haulu. Nie wiem, czy mini, w każdym razie haulu. Pierwsze, co ostatnio sobie kupiłam, jest to krem. Jest to krem z Ziai, z bioolejkiem, <clears throat> z pestek winogrona. Jeśli oglądacie mnie od początku, to wiecie, że ja w pierwszym moim projekcie Denko właśnie ten krem pokazywałam. W pierwszym projekcie? W każdym razie na początku mojego kanału on był. Kiedyś właśnie tego kremu używałam na co dzień e, i bardzo go lubiłam, e, ale przerzuciłam się wtedy na ten Alantan Dermoline niebieski, który też Wam już nieraz pokazywałam. E, ale no już mi się trochę znudził tamten krem, już się przyzwyczaiłam do niego, po prostu chciałam coś nowego, więc wróciłam do mojego starego kremu. Ja go kupiłam za osiem pięćdziesiąt, więc naprawdę bardzo tanio. E, no i to jest krem jedyny, może nie wiem czy jedyny, w każdym razie to jest ten krem z serii Ziai, który nie posiada parafiny, na czym bardzo mi zależy, ja nie mogę do twarzy stosować parafiny, e, ona mi szkodzi, dlatego, bo teraz tam jeszcze wersja awokado i w ogóle, ale wszystkie mają parafiny, a ta nie ma, więc e, po prostu... Po prostu kupuję właśnie ten krem, <laughs> tak? Bardzo go lubię, no i ma piękny zapach i e, szybko się wchłania i nawilża, więc e, super. Na co dzień jest idealny, pod makijaż jest idealny. Dalej kupiłam e, tusz do rzęs, który już Wam pokazywałam w osobnym teście. Filmik podlinkuję Wam na dole, jeśli nie widzieliście. A jest to maskara z Maybelline Mega Plush Volume. Ja już ją używałam nieraz, też właśnie w teście Wam pokazywałam. W teście ogólnie byłam bardzo z niej zaskoczona i nie byłam jakoś tak pozytywnie, ale teraz jestem bardzo do niej nastawiona pozytywnie, już ją wiele razy używałam e, i cieszę się, że ją kupiłam. E, jestem na tak, mm, ja ją kupiłam za mm, dwadzieścia złotych chyba, albo ponad dwadzieścia złotych, coś, coś takiego w każdym razie. Wydaje mi się, że ona kosztowała dwadzieścia parę złotych. <laughs> Tak, nie będę tutaj dokładnie sumy mówić, bo nie chcę się mylić, ale coś koło dwudziestu. Dalej kupiłam rzecz, na którą ostatnio mam po prostu Po prostu mam fazę. Mam fazę dokładnie na konturówki z Essence. Ja już mam jedną konturówkę w tą zero siedem Cute Pink. Już Wam pokazywałam nieraz gdzieś w Get Ready, czy chyba na urodzinach, tak, też w Get Ready With Me na urodzinach miałam ją. I teraz kupiłam dwie kolejne i właśnie dzisiaj jedną mam na ustach. I jest to taki mm, piękny e, kolor, coś takiego mm, jagody, coś takiego. I to jest piętnaście Honeyberry. I jeszcze kupiłam sobie czternaście Femi Fentle. Femi Fentle? Nie wiem w każdym jak to się czyta, w każdym razie czternaście. I jest to taka piękna czerwień. Ja może Wam zrobię swatcha. O, pierwsza. czternaście i piętnaście bardziej kocham. To jest taki mój po prostu ukochany kolor. Teraz mam na ustach i mam tak fazę na te kredki. Uwielbiam je. Tak wygląda ten czternaście, czerwona i ta piętnaście. Są to dość mocne kolory i odważne, ale ja jestem nimi zauroczona i te kredki kosztują tylko pięć złotych, więc super. Bardzo ładnie się rozprowadzają, są takie miękkie, łatwo się maluje, ale też się utrzymują bardzo fajnie. Ehm, można jeść, pić i się utrzymują, oczywiście wiadomo, nie cały dzień, ale jakiś tam czas się utrzymują. No i kolory są piękne, ja w tej właśnie piętnastce, tej, tej, cokolwiek to jest za kolor, fioletowy taki, po prostu jestem oczarowana i ją uwielbiam i tę czerwoną dopiero jeszcze nie miałam, bo dopiero ją kupiłam wczoraj, ale też y, jestem zachwycona tym kolorem i mam już trzy konturówki z Essence, każda, z każdej jestem zadowolona, więc musi coś w nich być. <laughs> Więc tak, kolejną rzeczą jest to taka jedna rzecz z ubrania. Kupiłam dokładnie wczoraj. By, y, byłam w Reserved, potrzebowałam jakichś spodni, a jest taki wieszak z przecenami, gdzie są wszystkie spodnie właśnie w przecenie, więc postanowiłam, że może coś znajdę dla siebie. I kupiłam <clears throat> takie spodnie, które były przecenione ze stu trzydziestu na siedemdziesiąt złotych, plus jeszcze w całym sklepie Reserved było minus trzydzieści, więc ja kupiłam te spodnie za pięćdziesiąt złotych, więc no moim zdaniem deal życia. Są to takie zwykłe, to są ta wersja slim, jest to takie zwykłe jeansy ciemne, z tym, że one mają taki zamek tutaj na, na, na nogawce. I właśnie jeszcze to, że one nie są, mm, one nie sięgają mi jak normalne jeansy, one nie są takie długie, one się kończą troszeczkę przed kostkę. Nie wiem, czy taki miał być zamiar tych spodni, ale patrząc na długość i mój rozmiar, to są wszystkie tak jak powinny. Nie są mi jakby za krótkie, w sensie tak rozmiarowo, więc ja myślę, że przez te zamki w ogóle to tak miało być, że one miały być takie siedem ósmych.
Ja myślę, że nie będzie mi to przeszkadzać, bo do botków czy, czy jakieś tam kozaki czy coś, to po prostu to, no to, to zakryje tą, tą długość. No a, no a do balerin też fajnie, myślę, że takie siedem ósmych wyglądają. No mi się bardzo podobały. Były to jedyne dżinsy, które przymierzałam, które naprawdę na mnie pasowały. Ja mam bardzo duży problem z kupieniem dżinsów. E, ciężko naprawdę znaleźć idealny rozmiar i znalazłam, dlatego powiedziałam, że muszę je kupić. No i dodatkowo kosztowały pięćdziesiąt złotych, więc czego chcieć więcej. Więc tak, to tyle. Jeśli filmik Wam się podobał, to proszę o łapki w górę. Do następnego filmiku.